Witajcie! Pewnie niektórzy po tym odcinku vloga będą chcieli mnie usunąć z YouTube'a, e, usunąć z internetu, odciąć mi kabel, ale czuję, że powinienem się z Wami podzielić moją osobistą refleksją na pewne tematy, a są to tematy ważne, bo muzyka z nami jest od zawsze. Muzyka jest z nami w radiu, w pracy, w szkole, przed pracą, przed szkołą, po szkole, po pracy, w-, nawet w starości zawsze i muzyka płynie z naszego radia praktycznie non-stop. I tu się pojawia temat młodych artystów. Młodych artystów typu Tokio Hotel, typu Ewa Farna, typu Blog dwadzieścia siedem, typu ostatnio sławny Justin Bieber. Sprawa wygląda następująco. Ludzie, którzy kompletnie nie mają pojęcia o tym, że przyczyniają się do sukcesu Justina Biebera, nienawidzą go i robią mu darmową reklamę. Przykładowo Justin Bieber nie był chyba znany przed, e, przed tym, jak pojawiła się fala demotywatorów i komiksów na temat właśnie tego człowieka. Pewnie się nie spodziewali, ale zrobili mu darmową reklamę. W Polsce Justin Bieber stał się sławny przez właśnie, myślę, demato-, demotywatory i komiksy. I przepraszam już za kryptoreklamę. Jednak, e, pewnie tak to wszystko będzie wyglądało, że chłopak, e, staje się coraz, e, coraz bardziej sławny w Polsce. Coraz więcej ludzi go słucha i pewnie całkowicie przez przypadek ludzie trafiają na niego i zaczynają non-stop słuchać. Także słuchajcie, moja s-, mój apel jest następujący. Przestańmy mówić o tych, których nas nie interesują, e, których może nie akceptujemy muzyki, nie akceptujemy, e, ich wyglądu scenicznego. Nie piszmy o nich, nie mówmy o nich nic, bo to nie ma sensu. Robimy im tylko darmową reklamę. To jest oczywiście apel do tych, którzy nie lubią, e, różnych artystów, e, typu właśnie Justin Bieber. Sprawa kolejna, która właśnie nasuwa mi się, e, oglądając różne komentarze, czytając te komentarze, czytając, e, opinie ludzi na temat właśnie artystów typu Justin Bieber i te wszystkie zespoły, które właśnie wymieniłem, to sprawa jest następująca. Nie wiem, skąd tyle nienawiści w Polakach, w ogóle w ludziach, bo nie wiem, jak jest w innych krajach, skąd tyle nienawiści w ludziach do zwykłego artysty. Ja rozumiem, możemy nie słuchać jego muzyki, możemy się z tą muzyką nie zgadzać, możemy kompletnie mówić, że ona jest do, <clears throat> do pośladków, jednak, e, czy warto? Czy warto kogoś obrażać, czy warto Sobie głowę tym zawracać? Nie wiem, może ktoś czuje jakąś wielką satysfakcję, kiedy wstawia setny filmik na YouTube'a e, zadźganego Justina, zadźganą Ewę Farnę czy kogokolwiek. Osobiście uważam, że każda muzyka jest dobra, każdej muzyki warto spróbować chociaż posłuchać, a nie od razu tępić, bo koledzy w szkole tak robią. E, bo na tym, myślę, właśnie polega społeczeństwo. Powinniśmy być rozumni, a nie iść za stadem, bo jak pójdziemy za stadem, jeden się zabije, reszta się zabije i po nas. E, takie jest właśnie moje zdanie. Tak jak właśnie chciałem tutaj powiedzieć, każda muzyka jest dobra. Każdej muzyki powinniśmy posłuchać. W moim osobistym e, przeczuciu są piosenki, których można słuchać. Są piosenki Ewy Farny, Tokio Hotel, są piosenki Justina, nawet Biebera, które można słuchać i które czasami naprawdę wpadają w ucho. Jednak nie musimy akceptować całego, całego jego albumu, całej jego twórczości, czy też ich twórczości. Także powinniśmy szanować się nawzajem, szanować fanów takich zespołów, czy też osób. Nie najeżdżać siebie nawzajem, bo to nie o to chodzi. Tutaj o to chodzi o tolerancję oraz wytrzymałość, wytrzymanie z innymi fanami. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi. Czasami sam siebie nie rozumiem. Tak bywa. Cóż, w takim razie do zobaczenia.